Przy pierwszym pytaniu będziesz musiał zweryfikować trzy dokumenty, które są w księdze rewizyjnej urządzenia. Te dokumenty to przede wszystkim protokół z czynności z Urzędu Dozoru Technicznego, drugi dokument to decyzja, a trzeci dokument to dziennik konserwacji. Żeby odszukać następujące dokumenty, musimy sprawdzić, czy jest to prawidłowa księga rewizyjna do urządzenia. Mamy tutaj numery ewidencyjne urządzenia na księdze rewizyjnej, które również będą znajdować się na urządzeniu. W dalszym etapie filmu opowiem dokładnie, w którym miejscu się one znajdują. Natomiast najważniejszy numer do urządzenia będzie to numer fabryczny, do którego przejdziemy za chwilę. Odszukajmy sobie dwa najważniejsze dokumenty, czyli w tym przypadku protokół i decyzję. Mamy protokół z wykonanych czynności, mamy numer fabryczny, który sprawdzimy zaraz na tablicy znamionowej, czy jest wystawiony protokół do tego konkretnego urządzenia. Na tym protokole należy zweryfikować, jakie badanie zostało przeprowadzane, czy jest to badanie odbiorcze, czy jest wynik pozytywny, czy negatywny. Tutaj widzimy wynik pozytywny oraz zweryfikować, kiedy jest termin następnego badania. Żeby zweryfikować numer fabryczny, przejdziemy sobie na drugą stronę urządzenia, gdzie znajdziemy sobie tabliczkę znamionową. Tabliczka znamionowa w tym urządzeniu znajduje się w tym miejscu. Będziemy widzieć, że numer fabryczny tego urządzenia to sześć osiem osiem, dzięki czemu możemy zweryfikować to na protokole. Numer fabryczny sześć osiem osiem. Jeżeli protokół z wykonanego badania technicznego jest pozytywny, musi być również wystawiona decyzja zezwalająca do eksploatacji. Szukamy sobie drugiego dokumentu zwanego decyzją. Będziemy mieli napisane na decyzję no również numer fabryczny urządzenia sześć osiem osiem, które już zweryfikowaliśmy. Będziemy również mieć numer ewidencyjny urządzenia napisany, ten nadany przez Urząd Dozoru Technicznego, datę oczywiście badania technicznego i wystawienia decyzji, czyli trzydziestego dziewiątego dwa tysiące dwudziestego roku. Następnie czytamy pierwszy punkt, gdzie pisze: zezwala się na eksploatację wyżej wymienionego urządzenia technicznego do dnia trzydziestego dziewiątego dwa tysiące dwudziestego drugiego rok przy aktualnych parametrach danych określonych w księdze rewizyjnej urządzenia. Z jakiego względu została ta decyzja wystawiona przede wszystkim na dwa lata? Z uwagi na to, że ten żuraw ma dozór techniczny ograniczony, to rzeczywiście badanie nie jest tu wykonywane okresowe, a doraźne co dwa lata. Trzeci dokument, który jest na tym urządzeniu, jest to, proszę Państwa, dziennik konserwacji.
Dziennik konserwacji jest prowadzony w wersji elektronicznej bądź papierowej. My go mamy w wersji papierowej. Należy również odszukać na dzienniku konserwacji, czy jest to to urządzenie, czyli po numerze fabrycznym sześć osiem osiem wiem, że ten dziennik konserwacji jest przypisany do tego konkretnego urządzenia. Odszukujemy ostatni wpis konserwatora. Widzimy, że ostatni wpis był czternastego szóstego dwa tysiące dwudziestego drugiego rok, czyli jest to konserwacja aktualna. Odczytujemy sobie wykonane czynności i widzimy, że była jakaś wymiana przełącznika przystawki, konserwacja zgodnie z instrukcją eksploatacji. Mamy również ocenę konserwatora, urządzenie jest sprawne oraz jest jego parafka wraz z pieczątką z numerami uprawnień na konserwatora. Analizując te trzy rodzaje dokumentów, pytanie mamy zaliczone pozytywnie.